Dziś na multi do fun nie tylko kolorowy, ale i bardzo smaczny challenge. Zostańcie z nami, na pewno nie pożałujecie. Kocham czekoladę. A kto jej nie kocha?
Yes!
Ale mamy szczęście.
Wow!
Ciekawe, jakie jeszcze smakołyki dostaniemy. O wow! Dostałam całą masę pączków. A ja mam tego ogromnego żelkowego misia. A ja ser. Mam nadzieję, że dobrze komponuje się z płynną czekoladą. Ojej! Ciekawe, co się stało? Mmm, to nadal jest czekolada, tylko zrobiła się żółta. Może teraz zgra się z serem? Fu, nie, wcale nie jest lepiej. Nawet nie mogę na to patrzeć. Chyba już więcej nie dotknę tego sera. Niech moi przyjaciele wykonają za mnie tę pracę. Częstujcie się. A, szczury na stole! A ja póki co będę się cieszyć smakiem czekolady. To okropne! Ser został zjedzony. Teraz wasza kolej na skosztowanie smakołyków. Hurra! Wreszcie mogę pochłonąć moje pączki. Ojej, patrzcie! Moja fontanna też przeszła metamorfozę. Zrobiła się różowa. Na pewno pączki z czekoladą to niesamowite połączenie. Chcę je zjeść wszystkie naraz. I kto mi w tym przeszkodzi? Właśnie tak zrobię. To jest takie dobre.
Mm.
No i po wszystkim. Andy, teraz twoja kolej. No w końcu! To jest prawdziwa magia. Teraz moja czekolada też ma inny kolor. O tak. Żelkowy miś plus czekolada to niesamowite połączenie. Dziewczyny, dawno nie byłem taki szczęśliwy. Andy, cieszę się bardzo.
Oh.
Ojej, nie wiedziałam, że to możliwe. To straszne. Co się dzieje?
What?
O! Jestem niebieski. W dodatku czuję się zupełnie tak jak gumowy żelkowy miś. Ojej, ekstra!
What is it?
Teraz mam supermoce. Dlaczego z nich nie skorzystać?
A skąd się wzięła ta ręka? Słabo mi. To naprawdę fajne. Wow, jak dużo kolorowych żelkowych oczu. U mnie też, tylko moje są niebieskie. Też mam ich pełno, ale żółtych. Chcę ich pierwsza spróbować. Ojej! Betty, co się z tobą dzieje? A, nie wiem, co to było. Ale jak mam się dostać do żelków? Pozwólcie mi spróbować. Aaaa! To dziwne. Trzeba zrozumieć, jak zdobyć nasze oczy.
Hmm.
Betty, może naciśnijmy jednocześnie. No dobra, spróbujmy. Niepotrzebnie to zrobiłyście. Wskazówka jest gdzie indziej. Wiem! Tu są odciski dłoni. Musimy do nich przyłożyć swoje ręce. Wtedy żelki same do nas wyskoczą. Nie, Austin, ja się poddaję. No dalej! A nie mówiłem? Udało się! Super! To naprawdę zadziałało. Jestem zachwycona tymi gałkami ocznymi. Zobaczcie, można się też nimi bawić.
I'm waiting.
Dziewczyny, czeka nas coś bardzo smacznego. Oh Dlaczego mój arbuz jest zielony, a nie żółty? Nigdy wcześniej nie widziałem niebieskich ryb. Mam nadzieję, że smakują lepiej niż zwykłe. A ja dostałam ogromny tort. Spójrzcie, jaki jest piękny.
Yahoo! Hey!
Może w środku arbuz jest odpowiedniego koloru. Muszę go podzielić. A masz! To dopiero moc. Poszczęściło mi się, arbuz w środku jest żółty.
Okay.
Mogę go spokojnie jeść. No to próbuję. O tak, jest pyszny. Podoba mi się. Też bym go z chęcią spróbował. Chyba za dużo pestek nagromadziło mi się w ustach. Wiem, co teraz zrobię. Zamierzam urządzić sobie strzelankę. Andy, trzymaj się! Na wszelki wypadek się schowam.
Prosto w dziesiątkę. Bardzo zabawne. Muszę jeść tę obrzydliwą rybę, a wy tu sobie żartujecie. Bleh. Nie będę tego jadł. Nie chcę. Ta ryba za bardzo śmierdzi. Ojej! Nie wiedziałem, że ryby mogą latać.
Okay.
I znowu w dziesiątkę.
Here we go.
Dobra, żebym tylko nie zwymiotował. Nie, no nie dam rady. Co za ohyda. Hurra, jeden kęs wystarczył. Kate, twoja kolej. No to czas spróbować tego apetycznego tortu. Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne. Bardzo chciałbym sobie wyobrazić, ale Kate nie chce się podzielić, więc wymyśliłem sposób, żeby dać jej nauczkę. Ej, co ty zrobiłeś? A masz! To już trzeci raz i znowu prosto w cel. Ale wy jesteście okrutne. Mmm, na pewno dostałam pyszne cukierki. Spójrzcie, jakie zabawne są moje żelki. A ja mam truskawki na patyczkach. Chcę być pierwsza, która spróbuje swoich smakołyków. Bo przecież to nie są takie zwykłe truskawki, a truskawki w czekoladzie. Rewelacja. Wyglądają bardzo apetycznie. Tylko że nie powinno się wkładać do ust tych patyczków. Dlaczego? Ojej. Chyba za bardzo je przeżułam. Mm, teraz moja kolej. Już nie mogę się doczekać, kiedy włożę do ust trochę tych pysznych słodyczy. Jakie to kwaśne! Ojej, aż mięciarki przechodzą. Ale i tak jest bardzo fajne. Betty, masz dziwny gust. Oj! No to moja kolej, by spróbować tego ogromnego żelkowego robaka. Ej, tylko jest taki twardy, że wcale nie mogę go ugryźć. No dalej! Najwyraźniej Austin potrzebuje pomocy. Ale czy mu pomóc? A może zjeść za niego tego robaczka? Co mam zrobić? Dobra, zrobię i to, i to! A! Jakaś dziwna ta pomoc. Jaka piękna fontanna czekoladowa. Tak, ale czy naprawdę to wszystko?
Okay.
Chcę dodatkowych smakołyków.
Okay, here we go!
Super, teraz jestem szczęśliwa. Ekstra, możemy zjeść pyszny obiad. Świetnie, jestem naprawdę bardzo głodna.
Bingo! I love you.
Stop, jest jeden poważny problem. Jedzenie burgera z czekoladą, no nie jest zbyt smaczne. Tak. Kate, może najpierw ty spróbujesz, a potem my. Dobra, mam nadzieję, że to dziwne połączenie okaże się pyszne. Wow! Spójrzcie, zwykły burger w jednej sekundzie zamienił się w słodkiego burgera. Teraz jest w połowie zrobiony z żelków. Ma też owoce. To jest takie dobre. Daj mi spróbować. Wygląda zachęcająco. Nie ma mowy, masz swojego burgera, więc mi nie przeszkadzaj. Chcę się sama nacieszyć tymi pysznościami.
Mmm.
Chodź tu, mój malutki.
How sweet!
Oh my God! Wow! Ojej.
Uh,
Zamierzam zanurzyć mojego burgera w czekoladzie. Mam nadzieję, że będzie smakować jeszcze lepiej. Co? Teraz jest pokryty lodem. To niesprawiedliwe. Jak ja mam go teraz zjeść?
No.
No nijak. Wyrzuć go. Nie można jeść lodu. Jestem pewna, że dzięki czekoladzie mój burger będzie smakował o wiele lepiej. Co tak śmierdzi?
ew.
Fu, niedobrze mi. Co się stało? Dlaczego mój burger jest pokryty śmierdzącym serem? To jest obrzydliwe. Zobaczymy, jak ty go zjesz. Może tylko zapach jest ohydny. O nie, smakuje jeszcze gorzej, fu! Obrzydlistwo. Harry Potter ci tego na pewno nie wybaczy.
What is it?
Zgadzam się, to okropne. Jakoś tu ciemno.
Okay.
Myślę, że nadszedł czas, aby to zmienić.
Yes.
Hurra, niebieskie czekoladowe cukierki. A ja dostałem makaroniki. Wyglądają pysznie. Dlaczego wy macie smakołyki, a ja ostrą niebieską papryczkę? No to niesprawiedliwe. A ja uważam, że wszystko jest sprawiedliwe. Myślę, że moje słodycze będą naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Nie chcę pobrudzić rąk, więc coś wymyśliłam. Będę je zasysać tą rurką. Zobaczcie, jakie to łatwe. To świetna zabawa, a moje ręce są czyste.
Ale pyszności, a w środku ma nadzienie. Super. A ja sobie pomyślałem, że skoro masz tak dużo słodyczy, no to możesz się z nami podzielić. Jeszcze czego? Zabieraj ręce od moich cukierków. Au, to boli! To nie ja powiedziałam. Haha, Bella dostała po głowie, a ja zdążyłem zwędzić cukierka. Mam szczęście. No to teraz nadszedł czas, aby spróbować makaroników. Wygląda, jakbym miał siniaki. Jess, to nasza szansa. Zjedzmy wszystkie makaroniki, zanim Zak je zobaczy. Genialny pomysł. Ale one są dobre. Ale niezła zabawa. Ej, gdzie są moje makaroniki? Nie wiemy. To z pewnością nie nasza wina. Ktoś je ukradł. Ktoś? Dlaczego więc wasze usta są takie niebieskie? Złodziejki. Dobra, chociaż spróbowałem. No dobra, Bella, twoja kolej. Mam nadzieję, że to nie są prawdziwe papryczki, tylko żelki. Czas to sprawdzić.
Hallelujah!
I jak? Słodkie żelki? Czy ostra papryczka? To... A, to nie są żelki! A! Ojej! Bezpłatny pokaz!
Okay.
Super! Podobało mi się. Chyba mi lepiej.
I'm waiting.
Dziewczyny, dlaczego jesteście takie smutne? Zaraz będziemy jeść różne smakołyki. Masz rację, mam arbuza. Tak, tylko że nie dostałem żadnego smakołyku. Mam rybę.
Oh no!
A ja tort, taki duży i taki ładny. A ja nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję mojego arbuza. Jak pozbyć się tej zielonej skórki? Wiem. A ja! Wow, to dopiero moc! Patrzcie, mam żółtego arbuza. Czy kiedykolwiek takiego widzieliście? Myślę, że to naprawdę fajne. Pewnie smakuje nawet lepiej niż czerwony. Zaraz sprawdzę. O tak! Pyszności! Jest taki słodki i soczysty. Jestem zachwycona. Niestety mam górę pestek w ustach. Muszę się ich jakoś pozbyć.
Ej, co ty na mnie naklejasz? Do czego to służy? Do zabawy. Wygląda na to, że zaraz zacznie się ostrzał. Ale jazda! Tak, naprawdę zabawne. Kiedy najpierw strzelają do ciebie z pestek, a potem musisz zjeść całą śmierdzącą rybę. Smacznego, Andy. Nie, nie będę tego jadł. Wygląda to wręcz obrzydliwie. Mam już dość. Ała! Co za uparta ryba. Zasady mówią wyraźnie. Trzeba zjeść wszystko. Wszystko oprócz śmierdzącej ryby. Mam nadzieję, że przynajmniej nie zwymiotuję. Fu, ochyda. Nie mogę wziąć więcej niż jednego kęsa. Naprawdę mam już dość. No w końcu nadszedł czas na moje ciasto. To jest takie dobre, nie macie nawet pojęcia. Jest taki słodki i pyszny. Skoro jest taki pyszny, to dlaczego jesz go tak powoli? Tak będzie lepiej. <laughs> Teraz widać, jak ci smakuje ten tort. Ej, ale za co? Przecież do twarzy ci w różowym. Tak? No w takim razie dziękuję. Jakie to pyszne. Dziewczyny, tu jest znowu tak ciemno. Zmieńmy kolory.
Bingo!
Wow, ogromna fioletowa guma balonowa.
Sweet salty socks.
A ja mam długie cukierki. I tylko ja mam całą górę paskudnej, fioletowej cebuli. To niesprawiedliwe. Nie martw się, będziesz miał czas, aby pogodzić się ze swoim losem, podczas gdy ja zjem wszystkie swoje smakołyki. Są takie długie i na pewno pyszne. No to próbuję. Au! Uważaj! To był wypadek. Po prostu kiedy jesz tak dobre rzeczy, nie zwracasz uwagi na nic innego. Zak, teraz twoja kolej na zjedzenie cebuli. No zaczynaj. O nie, mam złe przeczucie. No dobra, dziewczyny, zaczynam. O mój Boże. To dopiero prędkość. Nie dam rady. Nigdy więcej nie zjem cebuli. To straszne. Fu, dlaczego jestem w ten sposób karany? Masz, weź chusteczkę, nie płacz już. Dzięki. Czuję się trochę lepiej.
That every day.
No to nadszedł czas na moją wielką hubę bubę. Chcę ustanowić dwa rekordy. Najszybsze jedzenie gumy i największy balon. Myślę, że mi się uda. Całkiem możliwe, naprawdę szybko ci idzie. Jak ty w ogóle mieścisz tyle w ustach? To jeszcze nie wszystko. Teraz czas na ogromnego balona.
Cool.
Kurczę, jeśli on pęknie, no to wszyscy będziemy w gumie. Musimy szybko założyć kombinezony ochronne. I jak? Fajnie wyszło, co nie? Tak, ale teraz jesteś cała w gumie. Jess, przybij piątkę, pomysł z kombinezonem ochronnym był genialny. Subskrybuj nasz kanał multi do fun, aby nie przegapić kolejnych równie ekscytujących challenge'y. Będzie jeszcze ciekawiej i smaczniej.